誰だお前は。地獄からの使者、spider-man。父とガリアの復讐を俺が果たす。
Sednem Petera Parkera jest cierpienie. Zabijali mu ciotkę, dziewczyny wielokrotnie, a kiedy już przeżywały, to nie dawano mu się nacieszyć związkiem. Redaktorzy lubią, kiedy znów cierpi. Konieczność huśtania i siania odpowiedzialności sprawiedliwości jest zbyt wielka. Nie ma czasu na poskładanie życia prywatnego, związania krańca z kańcem, zagranie w Raid Shadow Legends, bo nie wiedział, gdzie to ściągnąć, że może użyć kodu KUR czy linku w opisie tej recenzji, żeby to łatwo sobie pobrać. Pełen goryczy biedak wyżalił mi się, że jaką ma wciągnąć komputer stacjonarny do autobusu, czy w locie sobie na nim pograć. A ja do niego: stary, nie wiem, skąd ty masz mój numer, ale powiem ci jedno. Z czego ty dzwonisz? Z komórki. Zatem nawet w locie możesz poznać lore, chociaż może lepiej nie. Skup się na drodze, skup się na drodze. O Boże, o kur... Raid Shadow Legends ma nowego bossa. Tłuczesz się z głowami symbolizującymi rok 2021. Jest i głowa cierpienia, odbierająca ci zdrówko wtedy, gdy ty odbierasz jej zdrówko. Jest i głowa oszustwa, odbierająca umiejętności twojego w pełni usprawnionego wojownika i rozsyłająca je po pozostałych głowach. Won do piekła głowo wściekła, odbierająca ci 3 razy zdrowia, kiedy walniesz ją w dynkę z 15 razy. Generalnie Hydra odbiera wszystko, co kochasz w życiu. Najazd, hero, strach ma też kapitalnego Hermana Wąstocika, znaną postać historyczną, która uczestniczyła w konflikcie pod Haratutą w mieście Rapala. Chłop dropi się niedługo po rozpoczęciu rozgrywki, a że to wyjadacz, zobaczcie na to truchło, jak w wieliczce po Sylwestrze. Nigdy nie traci czasu. Hydra? Ciężko będzie. Całe szczęście, że istnieją współprace, bowiem jeśli będziecie się logować przez 7 dni w okresie od 1 stycznia do 28, to otrzymacie simplowego czempiona. Znajomość tej persony potęguje przyjemność doświadczania. Innych nowych szamponów, zupełnie nowej krypty dla frakcji Shadowkin, noworocznych eventów, w tym fuzja. Jeśli macie odwagę, skorzystajcie z linku QR bądź z kodu w opisie. Nowi gracze dostaną frykasy równowarte $30. Lampiona Vergis, dopalacz expa, naładowanko energii, starożytny czerep, dostępne przez 30 dni od rejestracji. O tutaj. O czym to ja? A tak, Spider Holland nigdy nie miał ciężko. No, wyłączając to, że ojciec jego crashowy okazał się przestępcą, walka z nim w spranym domowym kostiumie bez żadnych zdolności, przy jednoczesnej próbie niewlecenia w silniki samolotu i ściągnięcia tegoż pojazdu na ziemię używając wyłącznie sieci, spowodowało przeprowadzkę dziewczyny do innego miasta. Jego mentor nic a nic nie chciał mu uwierzyć w doniesienia o zbrodni w okolicy, niedługo po daniu mu super kostiumu i zabronił do Berlina, by tłukł się z kapitanem Ameryką. Szkolna celepyta robiła sobie z niego jaja ku uciesze reszty uczniów. Poleciał w kosmos, by upewnić się, że czarodziejowi nie stanie się krzywda. Nie wiedząc, że ma dodatkowe ramiona, prawie wleciał w pustkę. By upewnić się, że czarodziejowi nie stanie się krzywda. Wspomniany mentor zmarł na jego oczach, by ten po paru dniach musiał jeszcze pogodzić się z tym, że jego i połowę istnień w multiversum <clears throat> Strychnięto na dobre 5 lat, zaczęto go traktować jako następcę Starka, geniusza, miliardera, playboya, filantropa. Gdy chciał pojechać na wycieczkę, by odetchnąć od superbohaterskiej odpowiedzialności, a no i wyznać miłość swojej drugiej kraszuwie, to akurat szef największej firmy ochroniarskiej świata zmusza go do pomocy w pokonaniu rzekomych potworów o mocach żywiołowych, wielokrotnie go szantażując, zmuszając i wpędzając w poczucie winy. Dostał w pizdę dzwonem, dwukrotnie, oraz okulary Starka, które dają dostęp do wszystkich jego danych oraz broni orbitalnej. Ile ma lat? 16? Typ, któremu zaufał pod naporem obaw, okazał się gościem, którego Stark, no bo kto kurwa inny, tak podobno skrzywdził, że jest gotów doprowadzić ile on ma lat? 15? Pełnego nadziei i dobroci dziesięciolatka do paranoi i wrobić go w morderstwo, a do tego zdradzić jego tożsamość na oczach wszystkich, ale poza tym wszystkim pączek w maśle, chłopiec żelazny, gówniarz jebany. No Way Home zdaje sobie sprawę, że żadna wersja Spidermana nie stanie się pająkiem bez przeżycia pewnego punktu zwrotnego. Film więc problemy te podnosi do kwadratu. Peter jest męczony na wszystkie możliwe sposoby. Od linczu społecznego, przez obrywanie coraz to sroższymi ciosami, do utraty bliskich. Ostatecznie mu uświadamiając, że choćby skały srały i Fortnite'a grały, nie uratuje każdego. Osiąga człowiekopajęczy absolut i przestaje być nastolatkiem, licealistą. Staje się Spider-Manem z komiksów, dobrym i przygnębiającym tej frazy znaczeniu. Zamienia się z bystrego, choć wciąż nieco naiwnego dzieciaka, pewnego, że z każdej sytuacji jest wyjście, w typa świadomego, że w każdej sytuacji jest szansa na wyjście. Po prostu czasem wybitnie niska. A przynajmniej takiej opinii chcieliby twórcy. No Way Home dojście do tego niedogotowanego przekazu zajmuje jakąś godzinę. Za chuje nie traktującą poważnie idź dzieciaka wrobiono w morderstwo, a jego tożsamość zdradzono. Całemu świat legnął w gruzach, a film zapomina, że nie jesteśmy już na homecomingowym balu maturalnym, ani na daleko od domowej wycieczce szkolnej i każdemu problemowi, jaki mógłby się z tym wiązać, akompaniuje komediowa muzyczka. Ucieczka przed gapiami?
Whoa, we're in trouble!
Rzucenie cegłą w okno to okazja do wciśnięcia nowego bohatera do MCU. Nauczyciele, tak wyróżniający się tu i tu, pojawiają się na chwilkę. Problemy Petera i bliskich mu osób, masakra na social mediach, opinia publiczna, odrzucana rejestracja na studia, sprowadzone do jajcarskiej niedogodności. Stronniczej, bo nigdy też nie poznajemy osób, które nie stoją ślepo za Mysterio. Jakiś typ z multiversum, co to w ogóle jest, którego wszyscy ledwo co poznali? Kontra uznany, sławny, przyjacielski superbohater sąsiedztwa, za którym stoi sam Iron Man. No tak, chuj mu w dupę. Początkowo zdawało mi się, iż jest to kwestia pojebania samego tematu. Nastolatek wciągnięty w zabójstwo i zdradzono jeszcze, że jest superbohaterem. Tragedia sama w sobie, ciężko ją objąć umysłem, bo Peter to pyrtek najsłodszy, co chce jak najlepiej, więc twórcy sięgają po humor dla jednej z jego głównych cech, pomocy w trudnej chwili.
Ale ta śmiechawa leci przez znaczną część filmu. I nie przeszkadzałoby mi to, takie schematy Marvela, trudno, moim schematem jest to, że dla mnie żarty powinny być śmieszne, gdyby nie koncept filmu. Hollywood ostatnio coraz chętniej idzie w przywracanie już znanych postaci. I nie chodzi mi o sequele, remake'i czy rebooty, o dosłowne przywracanie. Matrix Zmartwychwstania, zmartwychwstało Neo i Trinity dla zastąpienia nimi zmarłych rodziców Wachowskiej, ukojenia swojego bólu inną historią miłosną. Ghostbusters Afterlife zrobiło podobnie, ale totalnie co innego. Wykopało Egona z zagrobu, żeby Venkman, Ray i Winston mogli się z nim pogodzić. Choć tak naprawdę to Murray, Aykroyd i Hudson godzą się z cyfrową kukiełką serio nieżyjącej osoby, bez cienia problemu przystającej na wybaczenie im. <laughs> Oj, dzięki ci, Harold! A nie, czekaj, nie słyszysz tego, bo nie żyjesz. Dość jeszcze wspomnieć o Gowzerze, ludzikach Michelin, Ecto One... Co? To jedzenie? Nie gadaj, kto chciałby jeść opony? Kosmiczny Mecz 2 to dwa teoretycznie, ale w praktyce osobny film. Równie dobrze mogłoby być jeden. Na 10. A tam Rick i Morty, Bugs tańczący MC Hammera, Penny No Way Home ściąga z powrotem Goblina, Octopusa i Sandmana z pająków Raimiego oraz Jaszczura
Duży ciągus.
Jaszczurcia była niegrzeczna?
i Elektro z niesamowitego pająka. Ta trójka to moje dzieciństwo. Jaszczura nie pamiętam, a Elektro wpadł do kociołka z magicznymi węgorzami, wobec czego także mam jakąś nostalgię, bo tę durnotę obejrzałem z rodzicami w kinie. Do tej pory pamiętam konfuzję, dlaczego X-Men są w filmie Sony, co jest do chuja. Powinną się jarać jak przy Endgame, jak nie bardziej. A obeszło mnie totalnie. Elektro był pierdołą zamienioną w boga elektryczności. Nieszczególnie rozwiniętą, owiniętą w kawał schematów typowych dla takich nerdów z ulizaną grzywką, ale przynajmniej miał ułamek motywacji, choć sprowadzonej do...
Nie pamiętasz mnie? O ty glizdo.
Miał fajną muzykę dzięki Hans i Pharrell. Tu to Jamie Foxx, rzucający żarcikami, zaciągający slangiem, dla niepoznaki mówiący coś od czasu do czasu smakowaniu prądu, niczym sommelier, gra siebie. No dobra, lepiej się to ogląda, ale nadal nikt nie pomyślał, żeby usprawnić jego poprzednią wersję. Obrano drogę na skróty. Flint Marko, typ co przypadkiem zabił wujka Bena, co wciąż nosi w sobie ból, co stara się uciułać nieco grosza dla chorej córki, co wpadł do super zderzacza, co go uznano za ptaka, co miał jedno z najpiękniejszych scen w historii kina superbohaterskiego.
I forgive you.
Hej Peter, to ja, Flint Marko, pamiętasz mnie? Spider-Man 3, o co tu chodzi? Jaszczur? Żeby dać mu mniej do roboty niż w niesamowitym Spider-Manie, to trzeba się legitnie postarać. A przypomnę, że
Próbował wszystkich Nowojorczyków zmienić w wielkie jaszczury.
znakomity fanserwis, oddano mu sprawiedliwość, dwukrotnie nazwano go jaszczurem. Prawdziwa zabawa meta. Meta to jest jak się film skończy.
A nagrodą za wyścig jest pójście do domu. Doc Ock? Doc Ock? Genialny naukowiec, którego metalowe macki przejęły nad nim kontrolę. Każda zachowuje się inaczej. Jedna jest przywódczynią, druga atakuje, trzecia broni, a czwarta robi fantastyczną jajecznicę. Kochany chłop, zafascynowany nauką, zamieniony w bestię, skreda o naturze rozpuszczonego dzieciaka, co tupie duszką, gdy nie zrobi się tego, czego on chce. Z którego imienia i nazwiska bekę toczy koleś o ksywie Człowiek Pająk. Najwięcej wysiłku poszło w Goblina. Wydaje mi się, że pod przymusem. Dafoe to the GOAT. Człowiek oddany temu fachowi, który odmówiłby roli, gdyby te ograniczono do prostego cameo, nagrania głosu w pucce. Na całą fizyczną robotę zrzucono na dublera. Nie, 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 nie. Jedyny przypadek w historii, kiedy Willem nie za bardzo interesował się jego filmem, to był Aquaman, ale nikogo nie obchodził ten film, dlatego wyszedł tak dobrze. Gdy Molina, zagubiony w tej multiwersowej zawierusze, nie wie, czy iść w teatralnego romantyka, czy w totalne naigrywanie się z ośmiornicy, tak Willem full groteska. Jeszcze lepsza niż w filmie oryginalnym, gdzie jego postać, choć odpowiednio zróżnicowana, wciąż wpisywała się w standard kina komiksowego tamtego okresu, w standard złoczyńców. Zemsta, dziwaczny kostium, wygięty, przegięty głos. Wyróżniała się jedynie rola Dafoe, bo na prawdziwe charakterologię i konflikt trzeba było poczekać aż 2 lata. Tu nie ma motywacji, jest czyste szaleństwo. Od morza do Podhala, od sceny do sceny wyciska multum ze swojej niedokończenie napisanej roli i serwuje pieprzonego psychopatę. Villaina, którego nie interesuje żaden cel poza sianiem zła dla siania zła. Co jest wyjątkowo odświeżające i w MCU, i w tym zalewie wersji rodem z fanfików. Pobawię się nieco w typa z mema Quit having fun! I szczerze, naprawdę szczerze, za to nie przepraszam. Wiecie, trochę mi jest zręcznie oglądać postaci posiadające oryginalnie sporą dozę cech, można by nawet stwierdzić, że i charakter, sprowadzane do prostych sygnałów. Pod cwaną obietnicą dania widzowi tego, co uwielbia, choć zaspokojono jedynie uwielbianie uwielbiania tego czegoś. Nostalgia to dzika bestia, którą udało się ostatnio ujarzmić i Nowachowskiej, bezczelnie traktującej ją jako broń na widownię oczekującą dokładnie tego samego, bo do tego samego przyzwyczaiła nas branża. W erze sequeli, remake'ów, rebootów, spin-offów, rzeczy rozgrywających się w tym samym świecie co główne części, ale nie na tyle daleko, by nie poczuć się zagubioną, znaczna większość marek uwiła sobie gniazdko z rzeczy powszechnie kojarzonych. Dlatego słysząc ksywkę Morfeusz, widząc takiego Sokoła Millennium, Ricka i Mortiego, Ślizgora, Doktora Octopusa Widzom od razu czują się jak u siebie. Uwielbiają sam fakt pojawienia się takiej rzeczy, a nie samą rzecz. Ja lubię rozgrzebywać fabułę, postaci, doszukiwać się jakichś intryg, interpretacji, zawiłości, układać sobie oś czasu we łbie. Inni szukają komfortu. A co gwarantuje większy komfort niż plejada znanych gęb? Miliard dolarów, ale to już włodarzom Sony. Rozumiem, dlaczego świat oszalał na punkcie No Way Home. Ja tak samo wariowałem przy Endgame. Tak, nie jest ono dla mnie. Oba to nawet nie są filmy, to eventy na jeden strzał, które po paru latach, ba, po paru miesiącach nie będą nosić ze sobą tego samego ładunku emocjonalnego, tylko za sprawą powrotu myślami do tego momentu na sali kinowej, bo to zestaw fajerwerków, które ma się doświadczać wyłącznie z innymi. Niczym mecz piłkarski. To wydarzenie wybitnie jednorazowe i jednomiejscowe. Tym miejscem jest kino. Jedyne, co mi w tym nagromadzeniu kojarzonych postaci faktycznie przeszkadza, nie jest to, że podoba się ludziom, a to, że nagle poprzednie produkcje z pająkiem straciły dla nich ważność, jakby No Way Home przez swoje zagracenie nostalgią przetarło szlaki metanarracyjne, czy, co najważniejsze, te rozwijające Petera, bo dostaje tu po raz pierwszy po mordzie.
I'm starting to think you're not the Avengers!
You need to wake up!
Bliskich mu ranią lub zabijają, a on uczy się wreszcie odpowiedzialności. Gówniarz śmierdzący. Rewolucja! Nigdy przedtem! Iron Boy Jr. pozbył się gadżecików i teraz jest prawdziwym, cierpiącym Spider-Man. Homecoming, film, w którym Peterowi odbiera się bajerancki strój, co go w ogóle nie powstrzymuje przed walką z sępem w bluzie z kapturem. I Far From Home, film, w którym Peterowi daje się okulary Starka dostępem do każdego jego dobra, danych, arsenału orbitalnego, a ten spękany natłokiem oddaje je komuś innemu, by pod koniec nauczyć się polegać wyłącznie na swoich zmysłach. Nie pokazywały, że ekstra duper stroje z nanobotów i fikuśne urządzonka nie definiują go jako superbohatera, a jego upartość, zaciętość i smykałka do improwizacji. Zapomnieliście o scenie z tarczą i młotem? Trzeba było zacytowania wujka Bena, powiedzenia odpowiedzialność wprost do kamery, żeby... <laughs>
Fuck you, and I'll see you tomorrow.
Piotrek Nederlandy zawsze miał przerąbane. Tylko dotąd było to podane w konwencji letniego kina młodzieżowego w stylu, no dobra, inspirowanego filmami Johna Hughesa. Klub Winowajców, Wolny Dzień Ferrisa Buellera, Ludzka Stonoga. Płynące z tych trudów lekcje mogły się niektórym zatracić w tym luzie. Tutaj z kolei klimat jest inny, poważniejszy, jasno zapowiadający konkretniejsze zagrożenie od połowy seansu, bo pierwsza godzina to komedyjka. Nic się nie zmieniło! Niestety i ta zmiana na gorsze, choć zmieniająca film na lepsze, sprawia wrażenie wyreżyserowanej i napisanej przez kogoś innego. Na każdym kroku widać, że nikt nie wiedział, co ma z tego wyjść. Kręcono sceny tak, by w razie niemożności ściągnięcia danego aktora można było wyciąć jego rolę bez naruszenia fabuły. Większość dialogów staje się więc prowadzona z powietrzem. Sceny zaczynają się urywają, ewidentnie jakby coś wycięto, ponieważ teraz każdy film musi trwać 2,5 godziny, bo nie wie się przed nakręceniem, co się chce nakręcić. Wiele podejmowań decyzji ma sens tylko gdy samemu dopowie się motywację, a wizualia skaczą od low render distance do prawdziwego filmu. Potencjał na naprawdę zacne dzieło o multiversum zostało zmarnowane przez tak chaotyczne... A nie, czekaj, już mamy dzieło o multiversum. Jedna tylko rzecz sprawia, że będę dobrze wspominać ten film. Są to reakcje publiczności. A poza tym był nią
Hitlerowski zbrodniarz wojenny? Czyżby zmartwychwstał?
fakt zobaczenia na dużym ekranie jednocześnie trzech Spider-Manów, którzy w pewnym stopniu ukształtowali moje komiksowo-kinowe serduszko. Jeden pokazał mi, jak ciężkie jest zjednanie ze sobą życia prywatnego i superbohaterzenia, przy okazji udowadniając, że kicz nie równa się głupocie oraz to, że nawet największy bohater może się wywalić na ryj. Drugi uświadomił mi, jak nie powinno się kręcić filmów, będąc przy tym żarcikująco znakomitym Spider-Manem, mimo tego, że skazał na śmierć paru Nowojorczyków, bo za bardzo się skupiał na żarcikowaniu. A trzeci jest i kapitalnym Peterem Parkerem, i świetnym Supermanem. Spider-Man trio kompletne. Najbardziej zaskoczył mnie Andrew Garfield. Chłop wykorzystuje każdą okazję na przypomnienie ludziom, że jakość niesamowitowców nie wynikała z jego winy. Kiedy on kocha tę postać, kreuje ją jako ciamajdowatą społecznie pierdołę, której ekscytacja i podenerwowanie i robienie dobrej miny do złej gry mieszają się tak, że wychodzi z nich urocza biseksualna papka zagadka. Czyli Andrew Garfield.
Why, Andrew Garfield? Don't ask me that, because I will talk for hours and I will fall into an existential funk and I will find my way through it and I will realize the meaning of life, but I won't be able to express it. And it will be a whole waste of time for you, but not for me.
Niestety Peter i Peter także padli ofiarą chaotycznej produkcji. Rozmawiając czasem z niebieską płachtą naprzeciwko, jakby też nie wiedząc, o czym w ogóle traktuje scena, swoim występem odciągają uwagę od drogi Petera. Na serio, mało kto zapamięta No Way Home ze względu na to, przez co przeszedł. Zapamięta zabawę za wieloświatem, doktora Strange'a majstrującego na pociągu, wspólny lot pająków, wskazywanie się palcami czy uratowanie MJ. Piękne, dopełniające częściowo jedną z niewielu porządnych rzeczy w TASM 2, złamanie kręgosłupa, ale <laughs> najpierw trzeba było odsunąć Hollanda na bok, żeby to on ocalił jego dziewczynę. Co nie? Nie było tak? Czemu Peter dopiero tutaj uczy się odpowiedzialności? Śmierć ciotki wywołana chęcią naprawienia złoczyńców uświadamia mu, że czasem nie da się uratować każdego, by potem uratować każdego.
This is all my fault. I can't save everyone.
Czemu dopiero tutaj ma pojąć samodzielność? W filmie, w którym bez pomocy doktora Dziwago i Spider-Manów z innych wymiarów by sobie nie poradził i skupiłby się jedynie na zapierdoleniu Goblina z wściekłości, w No Way Home nie ma żadnej nowej lekcji poza wykasowaniem wszystkich danych i wspomnień o Peterze. Coś, co jedynie zwieńcza pewien rozdział w historii Petera, bowiem cała trylogia to jedno wielkie origin story, przeżywa się głównie dlatego, że multiversum to koncept, o którym wiemy zatrważająco niewiele.
Multiversum to koncept, o którym wiemy zatrważająco niewiele.
Zatem można wyciągnąć tak szokującą, magiczną rzecz z kapelusza i nikt się do tego nie przyczepi, bo
Multiversum to koncept, o którym wiemy zatrważająco niewiele.
oraz dlatego, że Peter przeniósł się do mieszkania, które znamy z komiksów! Oraz nosi kostium, który znamy z komiksów! Yes! Życia krąg, kultury krąg. Był taki czas, kiedy trylogia Raimiego była krytykowana za bycie głupią, a Tobey Maguire za granie tego płaczliwego lamusa. Teraz to klasyka, bo widzowie, którzy to obejrzeli w trakcie premiery, zdążyli poczuć wobec tego tęsknotę. I tak jak niesamowite Spider-Many nie spotkały się ze zbytnio pozytywnym odzewem, tak teraz są wynoszone pod niebiosa przez występ Garfielda i także przez ludzi, którym się to spodobało w tym 2011 i 2014. Ja sam odczuwam nostalgię wobec tych filmów.
Podobna rotacja nastąpi z Hollandem, którego Spiderki znów będą traktowane za parę lat jako ej, to całkiem fajne jest, lol. Trzy pajęcze pokolenia złączone w jednym filmie. Gituwa. Krzyczałam, piszczałam z radości na seansie, zrobiłam salto na schodach w trakcie wychodzenia z sali, ukrywać nie będę, ale przy takim zestawie gwiazd i takim potencjale żal nie dostania czegoś więcej niż tylko przynęty, by ściągnąć wszystkie tłumy świata marketingiem szeptanym, a tym samym spryciulsko oszczędzić na promocji.
Jesteś oszustem, Spider-Man!